Doberek, kochane ósemeczki. Przesłanie na tydzień od pierwszego do siódmego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I tarot dla Was pokazuje umiarkowanie, paź pucharów i wieża. W tym tygodniu będziecie musieli troszkę przyspieszyć zmiany jakieś, które będą Wam chodzić po głowie. Nie róbcie tych zmian zbyt gwałtownie. Coś Wam się znudziło, coś chcecie pozmieniać, róbcie to, ale pamiętajcie, nie, nie z emocjami. Jeśli będziecie coś próbować zmieniać na tak zwanych wariackich papierach, nie będą to dobre zmiany. Spokojnie. Zmiany muszą nadejść, trzeba zmiany wprowadzać, ale z namysłem i w pewnej kolejności. I co Wam tutaj runki jeszcze podpowiadam? O, tu dla Was akurat wyszły dwie runki się wy-, wyciągnęły. Runa Hagal odwrócona i Rajdo. Rajdo mówi, że kierunek, w jakim do tej pory żeście zmierzali, jest nie do końca tym, co powinniście robić, czego oczekujecie. Należy zmienić y, kierunek waszych działań, waszego myślenia. Hagal podpowiada, że no tu będą zmiany i to dość gwałtowne, więc y, starajcie się y, to, co, co podpowiadał tarot, mm, starajcie się nie robić zmian bardzo gwałtownych. Y, to tak jak y, ktoś, kto jest na y, ruchomych piaskach i robi gwałtowne ruchy, pogrąża się jeszcze bardziej. Wy możecie w najbliższym czasie czuć się właśnie na takich ruchomych piaskach. Każda zmiana, którą będziecie próbowali zbyt gwałtownie wprowadzić, będzie powodować kolejne jakieś obsunięcie. Spokojnie. I co podpowiada Wam Gaja? Gaja mówi yin yang. E, no właśnie, yin yang. E, tam, gdzie jest białe, musi być i ciemne. E, jeśli jest radość, musi być smuteczek. Więc y, zastanówcie się na spokojnie, co chcecie zmienić. Zróbcie sobie najlepiej listę zmian I zacznijcie to wprowadzać według jakiejś listy. Zastanówcie się, co naprawdę chcecie zmienić. Nie róbcie tego w popłochu. Na spokojnie, powtarzam jeszcze raz, na spokojnie. Wszystkie zmiany, które będą wchodzić, powinniście przemyśleć i spokojnie je wprowadzać. Coś w waszym życiu wam nie pasuje, straciło sens, należy to zmienić, ale nie pod wpływem emocji, ale zgodnie z jakimś ustalonym kierunkiem. Wybrać nowy kierunek, wybrać nowe rzeczy i dopiero to zmieniać. W waszych związkach, drogie ósemeczki, w najbliższych dniach no, będzie wiało chłodem. Będziecie zbyt zajęci, zbyt pochłonięci swoimi myślami, tym, co chcecie zmienić i zapomnicie o osobie, która jest przy was. Postarajcie się czasami chociaż odezwać do tej drugiej osoby, która, która gdzieś tam się kręci przy was, bo tu też w późniejszym czasie mogą wystąpić przymusowe zmiany. Jeśli tego chcecie, to wasza wola. Ale jeśli chcecie utrzymać związek, jeśli chcecie, aby ta druga strona była przy was, pamiętajcie, że nawet w najbardziej zagonionym, w najbardziej yy, pochłoniętym yy, przez, przez życie yy, momencie trzeba okazać trochę uczuć drugiej osobie. I na tym tyle. Obyście znaleźli równowagę, ten balans między jasnym a ciemnym w waszym życiu, drogie ósemeczki.